Jest to zadanie za jeden punkt, no ale wydaje się ono dosyć podchwytliwe. Jeśli nie wiemy, jak podejść do niego, to pierwsze, co przychodzi do głowy, co możemy zrobić, to podstawić za x 12, za y 25 i sprawdzić, czy te wartości spełniają ten układ równań. No jeśli tak, no to punkt drugi jest prawdziwy i zapewne punkt pierwszy też będzie prawdziwy. Więc jeśli x jest równe 12, a y 25, no to podstawiamy do układu równań. Mamy 12 razy 25 to jest 300, ma się równać 12 plus 3, 15 razy 20. Zgadza się. No i 300 ma się równać 10 razy 30, też zgadza się. A więc punkt drugi jest prawdziwy, no i punkt pierwszy też, domyślamy się, musi być prawdziwy. Natomiast to tak na szybko, natomiast jeśli byśmy chcieli tak naprawdę wiedzieć, o co chodzi, to musielibyśmy sobie zdawać sprawę, że ten układ równań jest tak naprawdę układem równań liniowych. Da się go sprowadzić do układu, tutaj mamy definicję układu równań liniowych z dwoma niewiadomymi. No i taki układ może nie mieć w ogóle rozwiązania, być układem sprzecznym, może mieć jedną parę rozwiązań, tak jak tutaj x, y prawdziwą lub nieskończenie wiele rozwiązań prawdziwych. No oczywiście możemy to sprowadzić do układu równań liniowych, czyli wyliczyć sobie nawiasy metodą podstawiania, na przykład spróbować to rozwiązać wyliczyć sobie x lub y, no i metodą właśnie podstawiania tutaj wyliczyć następną zmienną. Natomiast zauważmy, że mamy tutaj przyrównanie wyrażeń po lewej stronie do x i y w jednym, jak i w drugim równaniu, więc jeżeli sobie oznaczę te równania jako 1 i 2, no to mogę je przyrównać do siebie, czyli może od razu będę wyliczał nawiasy, czyli będę miał x, y, no i teraz x razy y nam się skraca, tu sobie odejmę minus 5x na lewo i plus 2y też na lewo, więc będę miał minus 10x, to się nam skraca, to też, czyli plus 5y, dalej też sobie dodam plus 15, czyli będę miał równa się 5.
Dzielę stronami przez minus 5, no i mam 2x odjąć y jest równe minus 1, a więc y jest równe 2x plus 1. No i teraz podstawić to mogę do pierwszego i drugiego równania, wyliczając sobie właśnie x, no i otrzymam, ile te równania, jak te wartości x i y będą równe, więc może sobie użyję równania pierwszego. To będę miał, no i znów, jeżeli tu sobie to podstawię, to będę miał, może użyję sobie po prostu tutaj już któryś z tych równań na górze, które mam, więc będę to miał minus 5x, już po skróceniu tutaj, minus z x, z xy, czyli minus 5x plus 3 razy w nawiasie 2x plus 1 minus 15 ma się równać 0. No i mam te same wartości.